Witajcie kochani, dawno nas nie było, ale wracamy do Was z Akademii Czekolady. Dzisiaj nagramy sobie filmik, jak przygotować lody na bazie i na naszych czekoladach, a jest ze mną nikt kto inny jak nasz najlepszy Szymon Sapieha, który na pewno opowie Wam troszkę więcej o lodach niż ja, gdyż on zajmuje się głównie lodziarstwem. My zdecydowanie zaopatrujemy po prostu w czekoladę. Więc Szymon, powiedz, co tutaj ciekawego dzisiaj zrobimy.
Dzięki serdeczne, Maciek, za zaproszenie. Dzisiaj chciałbym pokazać, w jaki prosty sposób można wdrożyć do lodziarni faktyczną czekoladę, czyli coś zamiast tego, co produkują w dziewięćdziesięciu procentach lodziarni, czyli zamiast po prostu kakao, zamiast past czekoladowych czy innych wynalazków, po prostu czysta czekolada. W tym wypadku będzie to osiemset jedenaście.
Czyli nasza klasyka. Chyba najbardziej znana czekolada ze wszystkich, jakie mamy.
Klasyka.
No i nie dziwo, bo oczywiście jest bardzo dobra. Przede wszystkim jest belgijską czekoladą, więc w smaku lody też można powiedzieć, że będą typowo belgijskie, prawda?
Tak, jak najbardziej. I co potrzebujemy, żeby takie lody zrobić na sam początek? Potrzebujemy bazę, która jest już, bazę białą, która jest w każdej lodziarni. Jest to baza zbilansowana pod lody tłuste, czyli tak naprawdę w tym momencie dodamy do tej bazy upłynionej już czekolady. Zblendujemy ten produkt i tak naprawdę możemy rozpoczynać pracę. Oprócz takiej czekolady ja lubię też czasami dodać sobie troszkę nimpsów. Tutaj mamy te nimpsy, to daje taki fajny, chrupiący efekt, lekko świeży też w tych lodach.
Jasne. Dodajemy je na końcu, czy dodajemy je w trakcie teraz?
Tak naprawdę nie ma znaczenia, tak? One jakby w takim naszym bilansie lodowym zupełnie nie zmieniają nam nic w tych lodach. To jest taki po prostu dodatek, moim zdaniem.
Jasne, ale bardziej mi chodziło, czy dodajemy je teraz przed blendowaniem, czy de facto po wymieszaniu.
Jeżeli dodamy je teraz, oddadzą nam troszkę koloru, czyli korzystając z samej czekolady w takim stężeniu warto by je było dodać teraz.
I tu też mniej więcej jaka?
Myślę, że sto gramów na to, na tą ilość nam w zupełności wystarczy.
Chcielibyśmy bardzo podziękować firmie Frigomat za współpracę i za dostarczenie nam sprzętu, dzięki któremu oczywiście możemy skręcić jakiekolwiek lody, nagrać dla Państwa filmiki, które pokazują, jak użyć naszych baz, jak użyć naszych czekolad. Także bardzo, bardzo dziękujemy. Firma Frigomat, jesteście najlepsi.